Dzień dobry Państwu. Ja będę chciała mówić o poglądach profesora Przełęckiego, ale tutaj taki mały, miły wstęp będzie do mojego wykładu, bo profesor Nowaczyk przyniósł tu nagrany wiersz Iwaszkiewicza, który czyta profesor Przełęcki, więc może jako wstęp.
Poeta mówi: żono, widzisz te dwie muchy na parapecie okna zabite muchozolem? Tyleż one znaczą we wszechświecie, co nasze martwe, ukochane psy, co leżą tu pod kamieniem. Pamiętasz ten wyraz Stropka, gdy mu się coś mówiło, a on nie rozumiał? Marszczył czoło, skupiał się i nie rozumiał, bo był zwierzątkiem. My też nie rozumiemy. Patrz, mówią do nas obłoki, zorze, gwiazdy, wiatry, a my nie rozumiemy. Mówią do nas przestrzenie niebieskie, mówią drzewa rozwijające się, mówią kwiaty, rosną i mówią, a my nie rozumiemy. I tak już będzie. Będziemy we wszechświecie jak te dwie martwe muchy, jak te dwa zdechłe psy, jak dwie nicoście. One też kochały i chciały zrozumieć.
To ja dodam, że ukaże się w wydawnictwie Semper księga jubileuszowa dla Przełęckiego napisana, której on nie doczekał. I do tej księgi będzie dołączona płyta, w której będą właśnie recytowane przez niego wiersze ulubionych poetów. Zajmie się tym pani Brożek, która jest muzykologiem i pianistką, w ogóle od sztuk, sztuk fonetycznych. I będzie można sobie wówczas więcej tych wierszy posłuchać. A one powstały w ten sposób, że ja kiedyś przyjechałem z komputerem do Otwocka, gdzie, gdzie Przełęcki przebywał przez ostatnie lata i udało mi się go namówić, żeby recytował. Co ciekawe, z pamięci większość tych wierszy recytował.
<clears throat> No właśnie, chcę tutaj y, mówić o poglądach profesora Przełęckiego na, y, na temat wartości. Profesor Przełęcki, jak Państwo y, zapewne wiecie, zmarł tego roku, w tym roku y, w sierpniu. Przeżył lat dziewięćdziesiąt, było to piękne, twórcze życie i śmierć też pogodna, dlatego że nie chorował, nie był w ogóle w szpitalu. Do końca twórczy był i, i do końca pracował właśnie. Więc to, co o swoim mistrzu, ponieważ moja praca magisterska była pisana z filozofii pod kierunkiem profesora Przełęckiego, zawsze go uważałam za swojego mistrza. Co o nim można powiedzieć, no to człowiek niezwykłej, niezwykłych przymiotów, przede wszystkim człowiek niezwykle prawy, niezwykle tolerancyjny, niezwykle szanujący człowieka, nigdy się nie zacietrzewiał, nie upierał przy żadnych ideologiach, wyrozumiały. Jeżeli chodzi o pracę naukową, że niezwykła rzetelność, solidność, u profesora słowo porządny było takim <laughs> bardzo, bardzo ważnym określeniem. Praca musiała być napisana porządnie. Znany jest przede wszystkim jako logik. Obiegowa opinia o Przełęckim to jest logik, filozof nauki, filozof, metodolog, stosujący narzędzia często logiczne, ale nie tylko do tych prac. Ja chciałam jednak mówić o takich y, zainteresowaniach profesora, którym dał wyraz już właściwie później, już na emeryturze, to znaczy o jego rozważaniach dotyczących <clears throat> wartości, a więc takich y, rozważaniach aksjologicznych, w szczególności metaetycznych. Więc zajmował się rozmaitymi wartościami, metaetyką między innymi, ja tylko do tych y, rozważań jego metaetycznych się odniosę. Swoje stanowisko w tym względzie, jeżeli chodzi o wartości, i to wartości właśnie moralne, Przełęcki określał jako kognitywizm i obiektywizm. Swoje stanowisko tak charakteryzował, że to jest stanowisko kognitywistyczne i obiektywistyczne i przeciwstawiał je na przykład poglądom etycznym i takim na moralność Heleny Einstein, która też wiele pracy bardzo się tym interesowała, więc stanowisko Leny Einstein, tak dla porównania, Przełęcki, <clears throat> przepraszam, określał jako ekspresywizm i subiektywizm, a tu mamy kognitywizm i obiektywizm. Dla mnie wiąże się to z pojęciem realizmu. Przełęcki był realistą w dziedzinie, no właśnie, aksjologicznej, między innymi Jeżeli chodzi o wartość. Jak ja rozumiem ten realizm? Realizm jest pojęciem spaskudzonym według mnie przez amerykańskich e, filozofów, przez to, myślę, jest tak wiele antyrealizmu w filozofii, właśnie dzięki Van Frassenowi i Rescherowi głównie. Van Fraassen określił, e, charakteryzując realizm, powiedział, że realista to jest ktoś, kto uważa, że nauka powinna dostarczyć literalnego i prawdziwego opisu rzeczywistości. Rescher tą samą jak gdyby myśl określił, wyraził w ten sposób, że realista to, to jest ktoś, kto uważa, że świat jest taki, jakim go opisuje nauka. No przy tych określeniach to nikt rozsądny nie może się nazywać realistą. No przecież wiemy, jeśli weźmiemy to drugie określenie, świat jest taki, jakim go opisuje nauka. No, nauka mówi o punktach materialnych, o ciałach doskonale sztywnych, o przewodnikach bez pojemności i, i, <clears throat> no, takie przedmioty nie istnieją. Punkt materialny to jest oksymoron, no, coś takiego nie istnieje, więc mówienie, że realista to jest ktoś taki, który sądzi, że świat jest taki, jaki opisuje go nauka, literalnie rzecz biorąc, no to jest jakiś absurd. To też y, ludzie, którzy się przyznają do realizmu, dodają do tego, że to jest naukowy, taki, śmaki, owaki, bo realistą po prostu być nie może. Ja odrzucam, bo to jest...
Punkty materialne nie tylko nie istnieją, ale my wiemy, że nie istnieją, tak?
O to chodzi. <laughs> O to.
A jednak używamy.
A jednak ich używamy. Więc ja y, jestem realistką, ale odwołuję się do takiego bardzo pięknego i prostego określenia, mianowicie Osiecka według mnie najkrócej z realizm <laughs> zdefiniowała. Skaldowie to śpiewali i brzmiało to tak. Najpierw była przyśpiewka, oj dana, dana nie ma szatana, a potem to, co najważniejsze. A świat realny jest poznawalny. To świadczy o realizmie. Świat jest realny i świat jest poznawalny. Zauważcie Państwo, że to właśnie się tak jest zbieżne z tym, co tutaj Przełęcki mówi o dziedzinie wartości, o tym będziemy mówili. On jest przede wszystkim obiektywistą, czyli będzie twierdził, że wartości istnieją obiektywnie, a więc niezależnie od podmiotu poznającego. No to jest to samo stwierdzą, że one są realne. Ja w ten sposób rozumiem również realność świata. Świat jest realny. Jest istnieje w jakimś sensie obiektywny. No i kognitywizm polega na tym, że są one e, poznawalne. <clears throat> Przedstawię Państwu w skrócie, znaczy no, Jak to profesor rozstrzygał, jak argumentował za, taką, za takim rozumieniem świata wartości. Zaczniemy od takiego, od takiego stanowiska Przełęckiego, jeśli idzie o ten spór między, no właśnie, możliwością oddzielenia teorii znaczenia od teorii prawdy. Przełęcki robił to, pokazywał to dla nieostrych pojęć i między innymi odnosił to również do pojęć związanych z wartościami, opisujących wartości. Mianowicie opierał się, odwoływał się do teorii prawdy Tarskiego w takim teorią mnogościowym sformułowaniu. Więc to u Przełęckiego pojawia się w ten sposób, no więc P od A należy do P R, to jest zdanie prawdziwe. P to jest pewien predykat, A no to jest jakaś <clears throat> nazwa, więc A jest P, jest prawdziwe, należy do P, no wtedy i tylko wtedy napiszę sobie tu if, gdy, i tutaj jest pogrubione takie A, należy do pogrubione P. To jest predykat w języku, nazwa pewnej własności. Predykat jednoargumentowy, więc nazwa pewnej własności to jest pewna nazwa, nazwa znowu indywiduowa. I takie zdanie stwierdzające, że A jest P, jest prawdziwe, jeśli obiekt, którego nazwą jest owo A, a więc ten przedmiot A należy do zbioru, który jest denotacją tego terminu P. Więc jest termin P, predykat, jego denotacja, zbiór obiektów P. Takie zdanie jest prawdziwe, jeśli A należy do P. Ten, <clears throat> jak tutaj, jak tu profesor argumentuje za rozdzielnością, no właśnie teorii prawdy, stwierdzenia, że coś jest prawdziwe, od teorii znaczenia. Otóż sposób wyznaczenia prawdziwość tego zdania P od A zależy wyłącznie od tego, czy obiekt A należy do zbioru P, a więc do denotacji terminu tego predykatu. <clears throat> Ten predykat może być wyznaczany, ten, ten zbiór Przepraszam, ten zbiór, denotacja tego terminu, jak Przełęcki pisze, może być w rozmaity sposób charakteryzowany, wyznaczany. I no, przypuśćmy, że to jest, powiedzmy, że no, Kałuszyńska jest człowiekiem. <clears throat> To, kto jest, a kto nie jest człowiekiem, może być w rozmaity sposób no, definiowane i taki zbiór może być wyznaczany, no, że to jest przedstawiciel homo sapiens, albo że to jest no, nieopierzony dwunóg, <laughs> czy jakkolwiek inaczej. Przełęcki mówi, niezależnie jak ten, jak ten zbiór wyznaczymy, jakie, to będzie mówiło tylko o znaczeniu tego zdania, natomiast na prawdziwość tego zdania nie będzie miało wpływu. W jaki sposób ten zbiór wyznaczymy, to będzie mówiło tylko o znaczeniu terminu e, <clears throat> tego predykatu i przy tych różnych znaczeniach, o ile tylko będzie spełniony ten warunek, że A należy do P, to zdanie będzie prawdziwe. Także tutaj rozdzielona jest ta teoria, <clears throat> teoria prawdziwości. Tak jak pisze Przełęcki, ja tutaj przeczytam, rzeczywistość jest tu charakteryzowana, jeśli o prawdzie myślimy, że to jest zgodność myśli naszej, wypowiedzi z rzeczywistością, to powiada tak, rzeczywistość jest tu charakteryzowana w języku zbiorów, a nie wartości. To, do czego odnosi się predykat oceniający, więc to już przechodzimy teraz do tych predykatów oceniających, mówiących, że coś jest dobre, słuszne, okropne, piękne też, bo to nie tylko się odnosi się do różnych predykatów oceniających, będziemy mówili tylko o tych oceniających moralne, to ze względu na moralne własności predykatów. Więc powiada, <clears throat> to, do czego odnosi się predykat oceniający, to jego denotacja, pojęta jako zbiór konkretnych indywiduów. Nie ma pewnej takiej jasności, od razu tutaj zaraz przeczytam dalej, tylko od razu chciałam zwrócić uwagę, bo to, do czego się odnoszą te predykaty oceniające, to jest różnie, bo mówi się nieraz o osobach, mogę powiedzieć, że ktoś jest zły, podły, szlachetny i tak dalej. <clears throat> Nieraz do czynów, że jakiś postępek jest nieraz do zamierzeń. I ja tutaj dla prostoty przyjmuję, że to się odnosi do pewnych zachowań, do pewnych czynów, więc, więc ten, o, te obiekty to są pewne zachowania, pewne czyny.
<clears throat> To, do czego odnosi się predykat oceniający, to jego denotacja, pojęta jako zbiór konkretnych indywiduów, w tym przypadku konkretnych zachowań. No to te indywidua to byłyby to konkretne zachowania. No, moglibyśmy to odnosić i oceniać ludzi, no to to wtedy byłby jakiś zbiór ludzi. Tylko od tego, jaki zbiór denotuje dany predykat, zależy prawdziwość zawierających ten predykat zdań. A to, z jakim zbiorem mamy do czynienia, zależy z kolei tylko od tego, z jakich składa się elementów. Ten sam zbiór przedmiotów charakteryzować można, jak wiadomo, przy pomocy różnego układu cech. Taki czy inny sposób charakterystyki zbioru stanowiącego denotację danego predykatu oceniającego nie wpływa na wartość logiczną takiego zdania. Bo to, co wpływa na wartość logiczną zdania, to tylko, że A należy do tego zbioru P. Więc jeszcze raz, żeby tak Państwo rozumieli. Warunkiem prawdziwości jest przynależność y, pewnego obiektu do zbioru. Jak ten zbiór, od tego, jak ten zbiór jest wyznaczany, prawdziwość zdania nie należy. Więc to natomiast co do sposobu takiej charakterystyki jest istotne, może być zależne to znaczenie danego predykatu i zawierających go zdań, a nie ich wartość logiczna. Problem takiej, a nie innej charakterystyki danej denotacji to problem należący do teorii znaczenia, a nie teorii prawdy. Więc to jest no, pewien pogląd taki. <clears throat> Jak Państwo wiecie, z tym rozdzieleniem właśnie teorii prawdy i teorii znaczenia była ta rzecz dyskutowana. To jest stanowisko profesora Przełęckiego w tej, w tym względzie. Proszę Państwa, <clears throat> no, jeśli chodzi o te, o te interesujące nas zagadnienie wartości, wartościowania tych oceniających predykatów, no to tu widać, że tutaj jednak ważną rolę odgrywa to, w jaki sposób my potrafimy ten, ten predykat, jak my wyznaczymy ten zbiór, jakie są metody wyznaczania tego zbioru, tych obiektów, bo jak widać dla tych kwestii rozstrzygnięć moralnych, a do tego ma ta, ta koncepcja służyć, no ta pra, sprawa prawdziwości jest już no jakoś wtórna.
No nie jest taka istotna. Dla profesora jest to ważne stwierdzenie, bo to jest potraktowanie sądów oceniających jako sądów w sensie logicznym. A więc jakie to ma konsekwencje? No konsekwencje to ma taką, że <clears throat> jeśli możemy o czymś orzekać prawdziwe czy fałszywe, to takim sądom, które są sądami logicznymi, czyli mają tą kwalifikację prawda czy fałszy, fałszu, możemy powiedzieć, że one mają pewną wartość poznawczą. Natomiast no, często odmawia się sądom wartościującym takiej wartości obiektywnej, wartości poznawczej. No to nawet w takim powiedzeniu, że nie to ładne, co ładne, tylko to, co się komu podoba, w odniesieniu do <clears throat> wartości estetycznych jest ogólnie przyjęte. Profesor tutaj no, chce być rygorystą, twierdzi, że zdanie, że sądy oceniające, w szczególności takie sądy wyrażające pewne wartości moralne, mówiące, oceniające pod względem etycznym, pewne na przykład zachowania czy ludzi, mają wartość logiczną, mogą być oceniane jako prawdziwe i fałszywe, a w związku z tym mają też <clears throat> taką poznawczą wartość, co jest no, takie interesujące i dosyć rzadkie. Profesor no, najpierw pokazuje profesor Przełęcki właśnie to odmienność, że teoria, że teoria prawna i teoria znaczenia to są dwie różne rzeczy, no ale zaznacza, że nie można ominąć pytania dotyczącego sposobu, w jaki właśnie wyznaczamy ten zbiór, tą denotację pre- predykatów takich oceniających. Że ten sposób wyznaczania tego właśnie zbioru, która jest denotacją tych problemów oceniających, jak one są wyznaczane. <clears throat> Jeśli no, zakłada się, że takie właśnie predykaty tutaj istnieją. Proszę Państwa, to jest... To jest, jak widać, bardzo ważne. Tutaj yy, patrzę, yy, <clears throat> żeby tu odnosić się do sformułowań przez samego yy, profesora Przełęckiego. Więc to jest od tego, czy potrafimy w sposób jakiś obiektywny wyznaczyć ten predykat, więc to od tego zależy cała ta konstrukcja, spójność tej całej konstrukcji.
W ten sposób, jak tu profesor mówi, sposób rozpoznawania wartości. A i to jest, wydaje się, w tej konstrukcji najważniejsze. W jaki sposób możemy wyrażać wartości, bo jeśli już ten zbiór będzie określony, no to kwestia prawdziwości takich sądów jest yy, no już wtórna niejako. Profesor Przełęcki twierdził, że istnieją takie sposoby, odwołuje się tutaj do swojego z kolei mistrza Kazimierza Ajdukiewicza i przytacza taką wypowiedź Ajdukiewicza już. Przedmiotem mojego uczucia odrazy, to jest, to jest Ajdukiewicz tak twierdzi. Przedmiotem mojego uczucia odrazy moralnej wobec czyjegoś postępku jest ten postępek. Zauważcie, przedmiotem mojego poczucia odrazy względem czyjegoś postępu jest ten postępek, gdy w tym uczuciu uobecnia mi się naocznie jego podłość. Więc przejrzałam pewne uczucie i w tym na, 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 tak, no, mam poczucie odrazy do post- czyjegoś postępku. I w tym uczucie, uczuciu naocznie uobecnia mi się podłość tego, tego uczynku właśnie. Podłość tę mam w tym uczuciu daną równie bezpośrednio, jak w spostrzeżeniu kwiatu maku mam daną jego czerwoność. Więc widząc jakiś postępek, mam uczucie odrazy i jest to dla mnie w tym, w tym, w tym uczuciu od razu ta podłość się tak ujawnia, jak w spostrzeżeniu, yy, gdy patrzę na mak, widzę jego czerwoność. Profesor Przełęcki powiada, yy, no właściwie podobnie, właściwie powtarza te słowa mistrza, mówi, że treść naszego wartościującego przeżycia uczuciowego jest czymś, treść naszego wartościującego przeżycia, jeszcze raz tak <laughs> czytam, żebyście przeżycia uczuciowego, więc treść, mam przeżycie pewne uczuciowe, jest jakiś taki <clears throat> taki no, przeżycie uczuciowe.
Treść naszego
Treść naszego wartościującego przeżycia uczuciowego jest czymś, co dostarcza bezpośredniego uzasadnienia opartej na tej wypowiedzi wartościującej.
wartościującego.
Więc jest przeżycie pewne, jest jego treść, to jest taki sąd psychologiczny, treść, czuję, że to jest odrażające. I ta, ta treść właśnie dostarcza uzasadnienia opartej na tej wypowiedzi wartościującej, więc powiedzenia, że to jest okrutne, podłe, dobre, piękne i tak dalej, i tak dalej.
Więc to w wielu tekstach taka, taka argumentacja się pojawia. Czytamy na przykład: bezpośrednie doświadczenia aksjologiczne porównywalne być może z bezpośrednim doświadczeniem zmysłowym. Zgodnie z reprezentowaną tu przeze mnie koncepcją, rola tych dwóch rodzajów doświadczeń jest analogiczna.